Lata dziewięćdziesiąte w Polsce były niezwykłym czasem. Do naszego kraju zaczęło napływać coraz więcej nowinek, które na zachodzie były znane od lat. Polski rynek otworzył się na zagranicznych inwestorów, którzy chętnie inwestowali tutaj swoje pieniądze. Niektórzy byli bardziej wiarygodni, a inni mniej. W nowym materiale chciałbym opowiedzieć co nieco o osobie, która co prawda najbardziej jest kojarzona z inwestycją, która miała być prowadzona w innej części kraju, ale nie miała prawa powstać, choć w Warszawie też zostawił swoje namacalne, istniejące do dzisiaj ślady. Zapraszam na odcinek o tureckim architekcie Vahapie Toyu. Cykl warszawski. O Vahapie Toyu w kontekście Warszawy należy wspomnieć o dwóch dobrze znanych budynkach, choć trzeba też wspomnieć, że w innych polskich miastach miał w planach dużo ciekawsze realizacje, ale o tym później. Pierwszym warszawskim budynkiem, który został zaprojektowany przez Vahapa Toya, a także polskiego architekta Tomasza Kulsa, jest stojący na Ochocie pod adresem Alei Jerozolimskiej sto dwadzieścia trzy A wieżowiec Atlas Tower. Inwestorem budowy, która trwała w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, oprócz Toya był jeszcze jeden turecki biznesmen, Sabri Bekdas. Nazwisko to może mówić co nieco fanom piłki nożnej, gdyż w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć do dwa tysiące dwa był on właścicielem Pogoni Szczecin, a od dwutysięcznego roku także prezesem. Turek jako właściciel spłacił długi klubu, a portowcy w sezonie dwa tysiące dwa tysiące jeden zostali wicemistrzem Polski. Bekdas chciał jednak przejąć tereny w okolicy stadionu szczecińskiego klubu, a gdy nie udało mu się dogadać z miastem, to zaprzestał dalszego finansowania. Nawiązujący do postmodernizmu budynek w chwili oddania do użytku w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku był w pierwszej dziesiątce najwyższych budynków Warszawy. Źródła nie są jednak zgodne co do jego wysokości. Jedno mówi, że są to sto dwadzieścia cztery metry, inne, że sto szesnaście, a jeszcze inne, że sto dwanaście. Ostatnią opcję potwierdza oficjalna strona budynku, z której można dowiedzieć się również, że sześć pięter od minus pierwszego do piątego zajmują lokale usługowe, co nie było standardem w biurowcach oddawanych do użytku w tamtych czasach. Natomiast pozostałe kondygnacje, których jest w sumie trzydzieści jeden, to biura. Część powierzchni biurowych zajmują ambasady Argentyny oraz Meksyku. Ciekawostką jest fakt, że w budynku planowano ulokować wysokie na kilka pięter akwarium, co ostatecznie nie doszło do skutku.
Na koniec jeszcze o nazwie budynku, a ta kilkakrotnie się zmieniała. Obecnie brzmi ona Atlas Tower i bierze się od właściciela, spółki Atlas Estates. Po zakupie budynku przez spółkę przeszedł on remont, a nazwa została nadana w dwa tysiące osiemnastym roku. Wcześniej budynek nosił nazwę Millennium Plaza, a brało się to z tego, że znajdowała się tutaj główna siedziba banku Millennium. Pierwotna nazwa to natomiast Reform Plaza, a pochodziła ona od nazwy firmy Vahapa Toya, jednej z wielu firm. Budynek ma jeszcze jedną nazwę, choć oczywiście nieoficjalną. Toi Toi. Być może ze względu na kształt i kolorystykę, a może i w nawiązaniu do osoby architekta. Drugi budynek również znajduje się na Ochocie i również stoi przy Alejach Jerozolimskich pod numerem sto siedemdziesiątym dziewiątym. Chodzi o centrum handlowe Blue City. Jego budowa trwała dość długo, bo rozpoczęto ją w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym, a zakończono w dwa tysiące czwartym roku. W tym przypadku inwestorem podobnie był Sabri Begdas, a architektem Vahap Toy oraz studio LaGuarda Law Architects. Zawirowania związane z budową postmodernistycznej galerii handlowej, która pierwotnie miała nosić nazwę Reform Center, miały podłoże w zmianach właścicielskich. Sabri Begdas zrezygnował z finansowania i prawie gotowy obiekt został sprzedany nowym właścicielom. Budowa centrum została zakończona według projektu przygotowanego przez pracownię A P A Wojciechowski Architekci. Centrum handlowe Blue City zostało otwarte trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące czwartego roku. Ciekawostką jest fakt, że powstało ono dokładnie naprzeciwko innej galerii handlowej, Reduty, otwartej w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Budynek centrum handlowego Blue City posiada wiele nietypowych elementów, jak chociażby wieżyczkę, na której znajdują się banery z logotypami sklepów. Jednak najbardziej charakterystycznym elementem galerii handlowej jest znajdująca się na dachu kopuła. Znajdowała się ona w pierwotnym projekcie i według Vahapa Toya miała symbolizować świątynię handlu. Budynek centrum to osiem kondygnacji, na których mieści się sześćdziesiąt pięć tysięcy metrów kwadratowych powierzchni użytkowej, zajmowanych przez około dwieście sklepów i punktów usługowych. W dwa tysiące osiemnastym roku do galerii wprowadził się sklep IKEA. Był to pierwszy w Polsce i jeden z pierwszych na świecie sklepów szwedzkiej sieci w tak małym formacie, niecałe pięć tysięcy metrów kwadratowych. Został on jednak zamknięty trzy lata później. Również w dwa tysiące osiemnastym roku miał miejsce ostatni jak dotąd remont budynku.
W maju dwa tysiące dwudziestego czwartego roku pojawiły się informacje mówiące o tym, że spółka zarządzająca galerią nie może porozumieć się z konsorcjum banków w sprawie możliwości przedłużenia terminu spłaty zaciągniętego w dwa tysiące piętnastym roku kredytu, który opiewa na kwotę stu pięćdziesięciu sześciu milionów euro. W lutym bieżącego roku spółka Blue City ogłosiła, że opracowała plan restrukturyzacji centrum handlowego, w ramach którego między innymi część lokali ma zostać zmodernizowana, a na dachu ma zostać zainstalowana fotowoltaika. Tak jak wcześniej mówiłem, działalność Vahapa Toya w Polsce nie kończyła się na Warszawie. Kojarzycie taką scenę z filmu Killer, gdzie główny bohater wiezie pasażera, swoją drogą prawdziwego killera, taksówką przez Nowy Świat? Ten pyta, jakie to miasto, na co Jurek odpowiada, że Las Vegas. No to Vahap Toy planował zbudować w Polsce drugie Las Vegas. Miała nim zostać Biała Podlaska, do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku miasto wojewódzkie. Turek zapowiadał, że wybuduje tutaj lotnisko wielkości Okęcia, albo i większe, centrum konferencyjne, hotele, kasyna, pływalnie i halę widowiskowo-sportową. Mało? To dodajmy do tego jeszcze stadion olimpijski na niemal sześćdziesiąt tysięcy miejsc, który miał nosić imię Hakana Şüküra, wówczas najbardziej znanego tureckiego piłkarza, a wisienką na torcie miał być tor Formuły jeden. Do tego polskiego Las Vegas miała prowadzić nowa autostrada, a także linia kolejowa z Warszawy. Inwestycja ta miałaby kosztować około sześć i pół miliarda dolarów i dać pracę czterdziestu tysiącom osób. W zamian Toy chciał na własność trzy tysiące hektarów ziemi, na której to Eldorado mogłoby stanąć, oraz pozwolenia na budowę i gwarancji rządowych na kredyty. Co oczywiste, o tym pomyśle sceptycznie wypowiadał się ówczesny premier Leszek Miller. Stwierdził, że Toy po prostu nie ma pieniędzy na jego realizację. Biała Podlaska nie była jedynym miejscem, w którym Turek chciał realizować swoje plany. Pojawił się również w Częstochowie, gdzie miałby powstać park rozrywki. Pomysł ten znalazł na miejscu swoich zwolenników. Vahap Toy jeszcze w kwietniu dwa tysiące trzeciego roku mówił o realizacji lotniska pod Białą Podlaską. Na jesieni tego samego roku Turek zniknął. Zainteresowała się nim prokuratura po tym, jak przestał odprowadzać składki Z U S swoim pracownikom. Przy okazji nie dostał też prawa pobytu w Polsce, a jego firma została zadłużona na niemal dziewięć milionów złotych. Vahap Toy nie był jedyną osobą, która w tamtym czasie chciała, czy też tylko tak mówiła, budować tak imponujące inwestycje. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku budowę parku rozrywki w Warszawie zapowiadał sam Michael Jackson, który rok wcześniej zagrał na bemowskim lotnisku swój jedyny koncert w Polsce. W maju tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku król popu po raz kolejny przybył do Warszawy w celu podpisania listu intencyjnego pomiędzy nim a miastem stołecznym w sprawie budowy wspomnianego parku. Miał wówczas wspomnieć, że Polska jest krajem, który wzruszył go najbardziej. Były plany, aby park powstał na terenie lotniska Bemowo, co jak wiemy, ostatecznie nie doszło do skutku.
Ciekawostką jest fakt, że istnieje pewien łącznik między Vahapem Toyem a Michaelem Jacksonem. Chodzi o Amnona Shiboleta, który do Polski po raz pierwszy przybył w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. Był wówczas jednym z prawników Jacksona, a wizyta miała związek z pomysłem na budowę wspomnianego przed chwilą parku rozrywki. Kolejny raz był kilka lat później, gdy to właśnie on wraz z grupą wspólników przejął centrum handlowe Blue City. Według strony internetowej centrum do dzisiaj jest prezesem zarządzającej nim spółki.